A ostatnio słychać także o ślubach humanistycznych.
Ślub humanistyczny to jest nieszablonowa forma ceremonii zaślubin, który, które praktykują wspólnoty czy organizacje humanistyczne na całym świecie. Głównie w Norwegii, w Szkocji, w U S A, a którego istota polega na tym, że koncentruje się w swej stronie treściowej na, na sprawach czysto ludzkich, na człowieku i na tym, co jest właściwe tylko danej parze młodej. Nasze stowarzyszenie jakoś w sierpniu, w wrześniu dało ogłoszenie, że poszukujemy pierwszych chętnych na, na, na taką uroczystość, na taką ceremonię u nas w Polsce. No i zgłosili się, zgłosili się młodzi w październiku i od października przez półtora miesiąca żeśmy w, w dość dużej grupie organizatorów to przygotowali. Śluby humanistyczne na Zachodzie, tam gdzie praktykowane są już od jakiegoś czasu, gdzie obrosły pewną tradycją i gdzie są zjawiskiem społecznym, są sankcjonowane, są uznawane przez prawo cywilne i wywierają skutki również w prawie, w prawie cywilnym. Natomiast w wielu krajach, w tym w Polsce, są, ich status prawny jest podobny jak ślubów kościelnych przed dziewięćdziesiątym ósmym rokiem, czyli przed okresem wprowadzenia tak zwanych ślubów konkordatowych.
Pytanie na śniadanie ponownie, tak?
No i ten pan, którego widzieliśmy przed chwilą, jak brał ślub, jest razem z nami, pan Miłosz Kuligowski, jest także Jacek Kawalec, ale panowie nie brali ze sobą ślubu, tylko każdy
Nie,
Nie, nie.
osobno.
ani nie zamierzamy.
To na Węgrzech, jeszcze nie u nas.
<laughs> No właśnie, panie Miłoszu, coś, co jest jakby nowością. Przed chwilą Michał Karnowski powiedział nam, że to musi okrzepnąć, to się musi jednak, to potrzebuje czasu, ale pan i pana żona byliście pierwsi, a o pierwszych się zawsze pamięta.
To jest humanistyczny pan młody, a to jest niehumanistyczny, tak?
No i nie wiem, czy niestety.
Nie, nie, ja uważam, że ślub normalny, chrześcijański, katolicki, znaczy normalny, taki, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni, jest jak najbardziej humanistyczny również.
Ja też tak uważam.
Właśnie, bo jakby też e, sam wyraz humanizm tak jest niejednorodny, jakby należy zrozumieć tą wieloznaczność tego wyrazu.
Tak.
Tak? Mamy humanizm świecki, mamy humanizm e, też chrześcijański e, i tak dalej, i tak dalej, można by wymieniać. Jakby nie patrzeć, różnica jakaś jest oczywiście między tymi ślubami. Niemniej jednak ani ślub humanistyczny, mam nadzieję, nie jest e, jakąś ceremonią, która jest stworzona e, antagonizująco w stosunku do religii, ani odwrotnie, ani religijne ceremonie nie są stawiane dokładnie, tak jest.
No każdy ma prawo do własnego wyboru. Ja myślę, że jedni biorą ślub właśnie w samolocie.
W samolocie, na nartach, pod wodą, <laughs> tak.
Tak, tak, tak.
I to jest...
Czy ten ślub jest ważny prawnie?
Jeżeli chodzi o prawo, no to ten ślub ma taki sam status jak ślub kościelny do dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli no obecnie nie ma, obecnie nie ma.
Czyli nie ma. Tak. Czyli jesteście ciągle na kocią łapę żyjecie, tak?
Jakby żeby, to znaczy w sensie prawa polskiego, tak, tak, tak.
Prawnym.
Mhm. Jak to wygląda?
Ślub humanistyczny?
Tak.
No przede wszystkim ślub humanistyczny jakby jego taką Ideą jest to, żeby małżonkowie mogli sami od początku do końca ustalać i treść, i formę, tak? Czyli jakby...
Aha. Co sobie obiecaliście? Czym się różni taka przysięga czy ślubowanie?
Znaczy, czym się różni, ale to trudno powiedzieć tak uniwersalnie, bo co para, to inna będzie przysięga, inne zobowiązanie. Jeżeli chodzi o nas, no to staraliśmy się jakby w tej naszej przysiędze tak zawrzeć to, co buduje na co dzień nasz związek, tak? Czyli e, niejako nie tylko rozpoczynaliśmy tą nową drogę, tak jak się mówi, że małżeństwo jest nową drogą, ale tak jakby chcieliśmy zafirmować nasz związek, który już tak naprawdę istnieje od jakiegoś czasu, tak?
Istniał.
I teraz jakby mogliśmy...
A nie można było wziąć cywilnego ślubu?
E,
Będą musieli,
Po prostu.
Znaczy, no cywilny, jakby nie patrzeć, jest pewną formułą też narzucaną z zewnątrz, tak?
jeśli będą chcieli.
Jest pewną sztywną formułą. Często czasami trudno tego Mendelssohna, co urząd to po prostu e, inne możliwości jakby tej e, z, zmiany ceremoniału. Już nie mówiąc o tym, że przysięga też jest jakby z góry narzucana, tak?
Nie podobało wam się.
Ale je, jest coś pięknego w tradycji. Tradycja polega na tym, że się pewne wzorce powtarza, prawda?
No dobrze, tylko że właśnie są osoby, które są tradycjonalistami.
Jacku, jak ty podchodziłeś do swojego jednego z najważniejszych wydarzeń?
Ja może najpierw jeszcze chciałbym nawiązać tutaj do, do ślubu kolegi, bo wydaje mi się, że, że w sytuacji, kiedy ludzie decydują się na ślub, powiedzmy, nie, nie chrześcijański czy nie katolicki, to to jest świetne rozwiązanie, bo, bo oni jakby wychodzą z jakiejś, z jakiejś rutyny i wy, wybierając to, co jest w przysiędze, robią to dużo bardziej świadomie niż w momencie, kiedy ktoś im tutaj przychodzi z
Tak.
Czyta.
jakąś regułką i...
No ale ty sobie też coś obiecywałeś i obiecywałeś żonę oprócz tych, że będę, że będę cię bił.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. No ja się, ja się wychowałem w tradycji...
Przepraszam. <laughs>
<laughs> Ja się wychowałem w tradycji katolickiej. Zresztą podejrzewam, że no, ponieważ jestem katolikiem i staram się być katolikiem praktykującym, to gdybym w dzisiejszych czasach brał ślub, to prawdopodobnie pozostałbym przy tej tradycji, bo to jest mój świadomy, mój świadomy wybór, ale uważam, że dla, dla ludzi, zwłaszcza na przykład jeżeli są małżeństwa, które wywodzą się z różnych kultur, załóżmy na to, że, że panna młoda jest hinduską, prawda, a pan młody Europejczykiem, żyją w różnych religiach, różnie wychowani, no to uważam, że to jest znakomite, znakomite rozwiązanie.
Twój wybór. Czy jakoś z tego Czyli uważasz, że to się przyjmie, że to będzie miało...
Czy oczywiście jakby ślub
To się przyjmie tam, gdzie będzie potrzebne, tak mi się wydaje.
Aha.
humanistyczny jest skierowany do osób także, które się identyfikują z wartościami humanistycznymi, tak? No ja nie wiem, czy na przykład ta hinduska, o której wspominałeś, jakby musi się z tymi wartościami identyfikować, także to też jest jakieś ograniczenie.
No, tu zaistnieją jeszcze inne problemy, różnice kulturowe.
Ale myślę, że właśnie to jest fajne, że jakby patrząc tak o wybór, że jakby społeczeństwo polskie to jest zbiór jednostek, które ma
Chodzi o wybór.
Jak mama przyjęła?
różny światopogląd.
Przyszła na ślub?
Na ślubie mamy nie było, byli przyjaciele, była także rodzina, także no, dla nas to było cudowne.
Aha. A tutaj była cała rodzina.
No tak, była cała rodzina, no niestety nie było taty, bo tata już mój nie żył wtedy, kiedy braliśmy ślub, aczkolwiek było to, no, było to dosyć dawno temu, już ponad dwadzieścia trzy lata jesteśmy małżeństwem.
Czyli dzisiaj już nie ma problemu z, z Sylwestrem dla dzieci i z dziećmi.
Absolutnie, absolutnie.
Absolutnie nie. <laughs> Dziękuję serdecznie. Z Jackiem Kawalcem jeszcze się dzisiaj spotkamy, bo będziemy rozmawiać o premierze Rancza, Rancza Wilkowyje.
Tak, ale teraz a propos dzieci, Jola wspomniała, bo twoje dzieci już duże, prawda?
No a teraz o tych dzieci.
No ja mam dwoje dzieci z tą samą żoną. Różnica wieku wynosi ponad dwanaście lat, bo Kalina już jest na czwartym roku studiów, a syn Kajetan ma dziewięć lat, chodzi do trzeciej klasy.
No, czyli z Kajetanem macie jeszcze problem, ja tych problemów